Siemanko. Dzisiaj chciałem zrobić taki luźny materiał, powiedzieć parę zdań na temat telewizorów LG OLED. Po prawej stronie mam model z zeszłego roku 55CX. Po lewej stronie mam model sprzed 2 lat 55E9. Ten się wydaje troszkę większy, bo jest troszkę bliżej. Ogólnie to są te same rozmiary 55-calowe. Nie miałem możliwości akurat ustawienia ich, że tak powiem, tutaj na równi. Model E9 używam już od roku. Bardzo fajny telewizor, jestem mega zadowolony z niego. Fajny designerski wygląd ma. Na dole podstawa jest szklana, cały ekran w ogóle jest przyklejony tak jakby do tafli szkła. Jeśli chodzi o obraz, czyli to, co jest najważniejsze w telewizorach, no to różnice są marginalne. Naprawdę tutaj no, nie można powiedzieć, że jest jakaś rewolucja. Jest to po prostu ewolucja, udoskonalanie tego, co już i tak wyświetla znakomity obraz od 2-3 lat. Model CX jest troszkę bardziej udoskonalony, jeśli chodzi o szybkie sceny, odwzorowanie ruchu i tak dalej. OLEDy świetnie sprawdzają się również w sporcie. 120 Hz matryca sprawia, że ruch jest w wysokiej ostrości. Dodatkowo w OLEDach mamy znakomite kąty widzenia. Nie ma znaczenia, czy patrzymy pod kątem, czy na wprost, kolory są zawsze żywe, nasycone, obraz nie traci na jakości. Telewizor oczywiście wspiera wszystkie popularne formaty: Dolby Atmos, Dolby Vision, HDR, HDR10, HLG. No jest wszystko po prostu, co potrzeba. Nie będę się teraz zagłębiać, co to jest technologia OLED. Jest pełno materiałów w necie, z których możecie to wyczytać. Powiem tylko tyle, że charakteryzuje się to głęboką, absolutną czernią i nieskończonym kontrastem. To te właśnie cechy są tak najbardziej kojarzone z OLEDami. Dzięki temu ten obraz jest po prostu niesamowity. Smolista czerń i bardzo dobre odwzorowanie barw, żywe kolory sprawia to wszystko, że oddane sceny w filmach wyglądają po prostu znakomicie. Telewizory OLED świetnie sprawdzają się również podczas grania na konsoli. W modelu CX mamy input lag wynoszący 13 milisekund. Jest to znakomity wynik. Dodatkowo telewizory posiadają porty HDMI 2.1, dlatego jest możliwość podania sygnału 120 Hz w 4K. Jeśli chodzi o dźwięk, w modelu CX mamy 40W głośniki, w moim modelu E9 mamy 60W. Jak widać, na samym dole są rozmieszczone głośniki, wygląda to tak jakby trochę jak taki mini soundbar. Powiem szczerze, że po takim rozwiązaniu spodziewałem się naprawdę znakomitego dźwięku. Niestety jednak on mnie nie powalił na kolana. Nie jest źle, ale powiem szczerze, że słyszałem lepiej grające telewizory. W obydwu telewizorach mamy dostępne kilka trybów brzmienia. Dźwięk AI, standardowy, kino, czysty głos, sport, muzyka, gra. No każdy znajdzie coś tam pod siebie, są jakieś manualne ustawienia, również możemy korektorem się troszkę pobawić.
Jakby nie było, w obu telewizorach obraz jest zdecydowanie na wyższym poziomie niż dźwięk. System WebOS i na jednym, i na drugim modelu jest bardzo stabilny, działa bardzo szybko, sprawnie. No, do tego nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń.
Pilot Magic w obydwu telewizorach jest taki sam. To co podstawowe przyciski, które są najbardziej potrzebne. Klawiatura numeryczna, głośniej, ciszej, przełączanie kanałów. Tutaj cała nawigacja. Skróty do tam Netflixa, Amazona.
Czy uważam te telewizory za idealne? No nie. Dlaczego? Bo z reguły wychodzę, że nie ma rzeczy idealnych, zawsze można coś poprawić. Ale jak za tą cenę uważam, że nie znajdziemy lepszego telewizora.
Nie ma w sumie znaczenia, który telewizor, którą markę wybierzecie, ale ważne, żeby to był OLED, bo naprawdę warto. Czy wybierzecie Sony, czy Philips, czy Panasonic, czy LG, to już kwestia waszych tam upodobań. Ja z całego serca mogę polecić, jeśli chodzi o sprawność, system działania, wyświetlany obraz, praktycznie no, telewizor praktycznie bez wad. Wypalenia, tym bym się nie martwił. Jeśli oglądacie normalnie jakiś tam film, coś tam w telewizji, jakiś meczyk, pogracie co chwilę na konsoli, a telewizor nie gra przez cały dzień gdzieś tam na tym samym kanale, to naprawdę nie ma się co martwić, a nawet jeśli za x lat pojawia się jakieś tam wypalenia czy coś, dla takiego obrazu warto było przez te powiedzmy parę lat oglądać taki piękny, pięknie nasycony, świetnie wyglądający obraz. Co przemawia za LG? Nie jest to materiał sponsorowany, od razu mówię, ale no, sam użytkuję od roku i no, ja jestem zachwycony. Co przemawia za tą marką? Świetny system. Naprawdę WebOS jest no mega. Dużo aplikacji, szybko działa, nie zacina się, nie zawiesza. Naprawdę sprawność działania na najwyższym poziomie. Ewentualnie Samsung może jeszcze z nimi konkurować, ale Samsung nie robi OLEDów. Druga sprawa, oprócz systemu, świetny pilot, fajnie zaprojektowany, możemy do niego mówić, pokazuje się ten kursor, tak jakbyśmy myszką normalnie działali na ekranie. Bardzo fajnie to działa. I trzecia sprawa, cena. Cena najniższa wśród wszystkich OLEDów. Wszystkie pozostałe firmy mają telewizory raczej droższe. Droższe dlatego, że lepsze? No raczej nie. Jak wiadomo, Sony to się ceni.
Panasonic, no na początku też, później te ceny zjeżdżają i tam są troszkę większe niż u LG, ale gdzieś tam na promocjach można dostać. Tyle, że system jest biedny. A tutaj w LG mamy świetny system, no i mega cenę. 4,5 tysiąca w chwili obecnej. Za tyle go wyrwałem. I jeszcze słuchawki gratis od LG jakieś były, które tam parę stówek kosztują. Także telewizor trochę ponad 4000 za taki obraz. Rok temu za tego dawałem ponad 6. Także tutaj się nie zastanawiać, brać. Nie jest to materiał sponsorowany, ale LG OLED. Top.
I wszyscy mówili jedno, Zibi top.
Dzięki za oglądanie materiału. Obserwujcie kanał, niebawem będą następne filmy. Trzymajcie się. Do następnego.